A ty czy ty pod drzewo przyjdziesz też, gdzie wisi już ktoś podobno zabił trzech. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty czy ty? Dzisiaj przyjdziesz też. Tu woła nas ktoś, kto przed nimi zbiegł. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty tutaj przyjdziesz też? Pod drzewem jak cień, wolność kusi cię. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się, a ty, czy ty dziś założysz też naszyjnik jak wąż, oblecie czulecie. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się, a ty, czy ty już poczułeś też, że wciąż wybór masz, czy poddać się, czy nie. Skończy się, a ty, czy ty zdecydujesz też, że się da się stać, na oświetl trzeba być. O tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Podszedłem dziś, to wszystko skończy się. A ty, czy ty już rozumiesz też, czy chcemy, czy nie. Czeka nam śmierć. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Oddzielę dziś. To wszystko zacznie się.